Dzisiaj kolejny etap z naprawy Opla. W dniu dzisiejszym będzie demontowane tamto z dołu koło pasowe na wale korbowym. Spuszczę olej, wykręcę 4 śruby, które trzymają pokrywę rozrządu. No i wszystko tutaj po kolei będę demontował. Do odkręcenia tamtego koła pasowego na wale będzie nam potrzebny Torx numer 18, bo już sprawdzałem. Dzisiaj chciałbym już mieć pokrywę rozrządu chociaż na wierzchu, a w dniu jutrzejszym zobaczymy, może wyleci w końcu głowica. A więc tak, tutaj mamy już światełko daje. Mamy koło pasowe. Wiem, że niektórzy ściągają koło i nadkole, by dostać się do tego koła. Ja mam tutaj wystarczająco miejsca. Rękę wsadzę i wykręcę. I póki on jeszcze jest na kołach, nie jest zlewarowany silnik, to będzie, wydaje mi się, teraz dobra okazja na wykręcenie tego koła. A potem zobaczymy. A, i tutaj te śruby. 4, widać je? Widać tam jedną. 4 tutaj wykręcimy. Spróbujemy bez zdejmowania misy zdjąć pokrywę rozrządu. Koło pasowe zdemontowane, natomiast zwykłym kluczem nie poszło. Musiałem udarowym. Tak, bez zdejmowania koła tylko wystarczyło odkręcić, znaczy wyjąć o tutaj ten zatrzask, co siedzi, plastikowy kołek, i już wtedy klucz wszedł. Dobra, spuszczam olej, wykręcam śruby i lecimy z koksem. Dobra, mam już trochę rozkręcone. Łapa silnika wyleciała. Ściągnięty został pasek. Jak widać, tutaj jest bardzo mokro, zatem ciekło tutaj strasznie mocno. Akurat tak się składa, że mam podnośnik do motorku. Do swojego bandziora kupiłem. I tutaj pasuje jak ulał. I on na pewno nie opadnie, bo jest śrubowy. To nie jest hydrauliczny, także on będzie stał nieruchomo.
Spróbuję bez ściągania misy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, biorę się za robotę. Jestem na etapie takim, że za chwilę będę ściągał pokrywę zaworów. Już mam zdemontowaną pompę wody. Ja sobie zrobiłem, tak jak na internecie niektórzy doradzali, taki szablon z kartonu i powbijałem, bo tutaj każda śrubka jest innej długości. I podobnie tutaj mam na rozrząd już przygotowane. Pompę zmieniałem niedawno, także tutaj ona pójdzie, wróci na swoje miejsce, z tym, że nowa uszczelka wleci. A, i jeszcze takie porobiłem, znalazłem jakieś stare woreczki strunowe i poznaczyłem. Wrzuciłem te śrubki od koła pasowego, tak? Żeby potem się nie pogubiło, żeby potem wiadomo było gdzie, co i jak. Dobra, biorę się za ściąganie pokrywy zaworów. No i w następnej kolejności pokrywa rozrządu. Coraz więcej tych części tutaj, no niestety. Ale jeszcze trochę przybędzie. Dobra, mam tę już ściągniętą pokrywę zaworów. Zobaczcie, jaki silnik czyściutki. Zaraz może zmienię światło. Ani grama tego nagaru. Wałki też nie wytarte. Normalnie jak nówka. Olej zmieniany co 10 tysięcy z płukanką. Są zwolennicy, są przeciwnicy płukanek. Ja tam stosuję. Zaszkodzić nie zaszkodzi, a jak coś trochę wyczyści, to jak najbardziej na plus. Tutaj łańcuch 200 tysięcy nalotu. Napięty jak struna. No. Dobra, to demontuję dalej. Mam ściągniętą pokrywę rozrządu i jak widać, do tego nie trzeba ściągać misy. Tutaj jak nawet i w misie nie ma kołków ustalających. Zatem i tak wydaje mi się, że krzywo tego założyć się nie da, bo tutaj są kołki ustalające w bloku i tam w pokrywie widziałem, że są. No. Szukam tutaj znaków na fazatorach, ale jakoś chyba nie mogę znaleźć. Kilka razy przekręciłem silnikiem i nie ma.
No, na dzisiaj to koniec. Jutro już w dzień poszukam, a jak nie, to zablokuję tak jak jest. Poznaczę sobie znakami tutaj gdzieś, może na tym i tyle. Kolejny dzień zmagań z Opelkiem. Mam tu zblokowany napinacz. Napinacz tutaj wystarczy to wcisnąć, tak, i zblokować takim trzpieniem. To trzeba do końca, bo tutaj jest takie nacięcie na tym napinaczu, na tym tłoczku, co się wysuwa. I przetknąć trzpieniem. Ja akurat mam zestaw blokad, także był taki trzpień. No i tutaj ten ślizg jest przymocowany tutaj i trzeba to odkręcić. Tu w środku, jak widać, jest gniazdo na Torx numer 40. Odkręcamy to. To jest dosyć mocno przykręcone. Jak dobrze pamiętam, to siłą 50 Nm, ale przy zakładaniu będę jeszcze to weryfikował. Znaków narobiłem, lepiej więcej niż mniej. Pierwszy raz to robię, także przezorny zawsze ubezpieczony. No i tutaj podpisałem, że tu jest wydechowy wałek, tu jest ssący i tyle, i rozbieramy. Napinacz wygląda właśnie tak, jak widać na tym tłoczku, na tym trzpieniu, który się wysuwa, jest taki rowek i właśnie w to należy wsadzić jakiś cienki pręcik. Ja te wszystkie śrubki łapię taśmą izolacyjną, by potem wiedzieć, co i jak składać. Będę starał się każdą jedną śrubkę nową dać. Wiem, że to wyniesie masę kasy, no ale jak robić, to robić dobrze. Ok, mam już poznaczone te paneleczki wałków rozrządu. One chyba są jednakowe, no ale profilaktycznie wolałem poznaczyć niż potem co do czego, to nie wiedzieć, gdzie co było. A, wcześniej zapomniałem zblokować wał, ale już to ogarnąłem. Wszystko jest jak należy, ustawione, zblokowane. To co? Robimy wałki. Ok, tutaj takie kropki, to znaczy, że do przodu tym. I tak na pierwszych dwóch Jest GM jakby prawidłowo odwrócone, natomiast na pozostałych trzech GM jest do góry nogami, tak? I podobnie tutaj. Też na trzech jest do góry nogami, natomiast dwa pierwsze są normalnie. I tak, i tutaj jest takie zaokrąglone, kropkami do przodu muszą być. Dzisiaj już demontaż wałków rozrządu, demontaż popychaczy zaworowych, no i finalnie demontaż głowicy. Tutaj odkręcamy kluczem E10. E10. Ja zamówiłem tutaj z dłuższą nasadkę, bo tutaj ciężko podchodzi. Potem do dokręcania może być problem. Można ewentualnie ściągnąć koła zmiennych faz rozrządu, ale ja zobaczę. Spróbuję najpierw przykręcić te wałki, tak jak jest. I tak się zastanawiam, jeszcze waham się, czy od razu przy okazji nie zmienić tych kół, bo to i tak jedna robota i tak. One co prawda nie wykazują jakichś tam oznak zużycia, no ale potem też nie mam pewności, ile to jeszcze pochodzi. No a jak wymienię, to będę miał jedną robotę, że tak powiem, mniej, bo potem jak to wszystko się rozsypie, tak, wymienić drugi raz, rozkręcać silnik, no to myślę, że to mija się z celem, a tak już profilaktycznie, jak wszystko mam na wierzchu, może lepiej wymienić. Zobaczymy. Zobaczymy, na ile mi budżet pozwoli. Ok, wyjmujemy koniki, czy jak to tam, jak zwał, tak zwał. Zaraz. Prosto do góry. I tą kuleczką tutaj na tą szklankę. Dobra, demontujemy. Jeden. No chyba takie same są. Drugi. Trzeci. Takie same chyba. Żeby nie pomylić. Ja zrobiłem takie pojemniczki. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. To chyba są jednakowe wszystkie te z wałka ssącego i wydechowego. Natomiast ja wolę sobie posegregować w razie W. Tutaj po kolei będę układać. Dobra, dalej.
To do demontażu nie jest jakby wymagane, natomiast i tak to muszę zdemontować i tak, bo bez tego da się jakby głowicę odkręcić. I tutaj jeszcze jeden. O tak. Ok. To tamte popychacze hydrauliczne, o te tutaj, to chyba potem trzeba jakimiś szczypcami wyciągnąć. Będę musiał zobaczyć, czy one są kierunkowe, czy nie. Te popychacze, bo tutaj to jak widać po prostu tą kulką do popychacza i tyle. Dobra, biorę się za następne. Być może Ameryki nie odkryłem, natomiast może ktoś również będzie po raz pierwszy dokonywał naprawy tego silnika i za bardzo boi się lub nie wie, jak potem to złożyć. To tak, mam tutaj popychacz, ten hydrauliczny, tak zwaną chyba to szklankę niektórzy nazywają. I tak, po prostu wsadzamy w otwór kulką do góry, czyli w ten sposób. No, to po prostu na wcisk wcisnąć. Co tutaj więcej? A, ona tutaj dosyć ciasno siedzi. Wystarczy, ja to z takimi szczypcami do Segera, tak za łepek łapię, ruszam, ruszam i jakoś tam powoli wychodzi. To tyle, no, demontuję dalej. Dobra, mam zdemontowaną głowicę. Nie wiem, czy będzie widać. Teraz może lepiej. Ładny jeszcze gruby hon. Tutaj coś lekko widać, takie czarne. Lekko coś tutaj zaczęło się przycierać, ale hon dalej jest. Nie jest to gładkie, nie jest to tego. Podobnie i tutaj. Zaraz zapuszczę specyfik. Zapuściłem taki oto specyfik na denkę cylindrów, raczej tłoków. Jak widzimy, nawet się pokazały kody kreskowe na tłokach. I teraz sprawdzę.
Coś tam trochę wzięło. Zaraz cofnę silnikiem i zaleję tak jak tutaj. To co stoi. O, tutaj już fajnie odeszło. Dobrze, że ściągnąłem głowicę, bo jak widać, o tutaj jest taki rdzawy nalot, czyli tędy już musiało coś przepuszczać. Także chwilę pewnie by była uszczelka do wymiany. Dobra, ja to cofam silnikiem i żeby opuścić te tłoki i tyle. Widać, jak pracuje ten płyn. Tutaj lekko jest poszlifowane z tej strony cylindra, ale zobaczymy. Może lekki honik wystarczy zrobić i to zakryje, bo to nie jest jakieś mocne. Pod palcem nie jest wyczuwalne. Można by było spróbować zhonować. A głowica wygląda tak. Już tutaj są zdemontowane wszystkie szklanki. Odkręcone uchwyty. I głowica wygląda, już pokazuję. O, w ten sposób. To są tutaj są zawory ssące, to są wydechowe. Ten to jest chyba podpalony trochę. Chyba pójdą nowe zawory. Tak to wygląda po zdemontowaniu. Aha, i tutaj chyba był jakiś... Dobrze, że zdemontowałem, bo może na bloku będzie lepiej widać. Tu jest rdza. Rdzawy nalot, czyli tutaj już mógł być kres już tej uszczelki. Dobrze, że to zdemontowałem. Wolę to dmuchać na zimne, wymienić. To nie są jakieś tam duże pieniądze, a jedna robota. Ale ładnie to bierze. Normalnie kody kreskowe widać na tłokach. Dobra, zostawiam tak.